A raczej dzień dobry. Kazaliście mi się tu zjawić. E, tak, owszem. Komisarz już czeka. Dzięki. Dobrze, że się tak szybko zjawiłaś. Siadaj. Dziękuję. Przejdę od razu do rzeczy. Sprawą tą zajmie się hmm, chyba najlepszy detektyw komisarz. Kto to taki? Jest to Zair. Nie wiem, czy o nim słyszałaś, bo raczej zachowuje anonimowość przy każdej rozwiązanej sprawie. Ale mogę ci zagwarantować, że nie znam lepszego komisarza detektywa śledczego. Och, dziękuję. Zaraz tu się powinien pojawić. O wilku mowa. Dzień dobry. Miałem się tu zjawić. Tak, oczywiście. Jaką to sprawą mam się zająć? Proszę, to dla pana. Dziękuję. A więc wracając do rozmowy, co to jest za sprawa? O co dokładniej chodzi? Chodzi o porwanie. Mm, chłopak? Tak. Ile tego okupu chcą? Ja nie mówiłam nic o okupie. Nie musiała pani. Więc ile? Najpierw napisali sto tysięcy, a potem dziesięć. I nie wiem teraz, która kwota. No, załóżmy, że to dziesięć i tak jest strasznie dużo. Dobrze, ym, pani ojciec nie chce zapłacić, czyli będzie trzeba to rozwiązać trochę inaczej. Skąd pan wiedział? Y, Coś pani się pyta? Y, więc ym, kiedy zaczynamy? <laughs> Możesz zaczynać już od zaraz. Okej, dziękuję. To ja już idę. Dziękuję. Skąd on wiedział? Przecież ja mu nic nie powiedziałam. Tak, to jest właśnie Zair. Nic mu nie musisz mówić, on wszystko wie. Ale jak to? To nie najlepszy czas i miejsce na wyjaśnienia. Teraz idź do domu. Witaj, moja najdroższa. Może wybierzemy się? Hmm, może do kawiarni? Och, może do restauracji? Mniejsza o to. Idziemy? Oczywiście. Dziękuję, Zair. To była naprawdę pyszna kolacja. Nie ma za co. Poczekaj tu chwilkę. Cóż za piękne antyczne stajnie. Tylko wróć za chwilę. Ta jasne, tylko tu podziwiam. Ale piękne stajnie. Ratunku, co się dzieje? Au! Aha.
Zair, nie! Nie, Zair! Spadamy szybko! Nie! <laughs> Proszę się już uspokoić. Jak mam się uspokoić? Mój kochany zginął! Gdzie on jest? Zaraz spróbujemy ustalić. Proszę się uspokoić. Nie pomoże pani histeryzując. <laughs> Jak mam nie histeryzować? Niech nam pani powie, jak ma pani na imię. Nazywam się Róża Lunon. Dobrze, a jak nazywał się pani... Yy, chłopak, tak? Tak. To jak się nazywał? Zair. Co? Proszę powtórzyć. Zair. Coś nie tak? W sumie to... To nie, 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 nic, nic. Aha. Dobrze, jak nastąpiło do porwania? Kiedy wychodziliśmy z restauracji, on powiedział, że chce obejrzeć te stare antyczne stajnie. Wie pan, widział pan pewnie. No tak. No i nagle spadła na niego wielka płachta, tak nie wiadomo skąd. Było ciemno. I co dalej? Ktoś się na niego rzucił. I czułam tylko potem taki zapach, taki dziwny. Mm, rozumiem, czyli to musiała być szmata z chloroformem. Dobrze. Co dalej? No, goniłam ich. No bo wie pan, ciężko się goni, jak ma się takie długie pazury. No i, no i jak wbiegłam na ulicę, to oni, oni już, on był już w środku i oni, oni go za, za... Spokojnie, proszę się uspokoić. Oni go wpakowali do jakiegoś dużego, żółtego samochodu i zabrali. I to tyle, co się tam działo. Dobrze, powiedziała nam już pani wszystko, co mogło nam się do czegoś przydać. Niech teraz pani pójdzie ze mną i odpocznie. Dobrze. Okej, śpi. A teraz powiedz mi, o co tu chodzi? No bo... No, sorry, ale nie wierzę w to, co usłyszałem. Ale co się stało? Powiedz. Ona podobno była w restauracji z Zairem. Z naszym Zairem? No nie dopytałem, z tego przerażenia. Nie znam innego Zaira. O nie, no i co? Bo to nie brzmi zbyt optymistycznie. No i go porwali. Ci sami. Opis sytuacji jest prawie identyczny. Nie, to nie może być prawda. Nie Zair, on by się nie dał. Obawiam się, że tak. Słuchaj, rozmawiam jeszcze raz z panią Różą. I to, co powiedziała, nie jest zbyt optymistyczne. Ale dlaczego? Powiedziała, że Zair to był jej chłopak, że przyjechał z innego miasta i że jest on Ech. Nie może mi to przejść przez gardło, że jest on dogiem o dwukolorowych oczach. Nie. To przecież on. N- nie może to być prawda. Musimy szybko napisać do tamtej nutki, bo... Bo znowu kto inny będzie musiał przejąć tą sprawę i, i musimy znowu kogoś ściągnąć, to znowu się odwlecze, a... A to coraz większe niebezpieczeństwo dla Jake'a. Właśnie.